Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku zagramy w Vandal Hearts i ruszamy teraz na pociąg wiozący ten magiczny pierścień. Tym razem nie dopuszczę, żeby zginęło zbyt dużo osób, ale będziemy mieć tu takiego małego bossa, który okaże się w zasadzie miłą niespodzianką. To jest jedna z ciekawszych map. Jak widzicie, mamy się rozprawić z tym grubaskiem. A cała mapa polega na tym, kruczek, że oni co pewien czas będą odczepiać wagony. Chyba dokładnie co dwie tury, więc... Albo nie pamiętam, co ileś tur będą odczepiać wagony. O, właśnie, zmierzymy się tutaj z Dallasem już. Jeżeli go pokonamy, to zginie. Czyli drugi z Karmaznowej Gwardii, to jest Szkarłatnej Gwardii przestanie żyć. Mhm. Nie jestem pewien, co ile oni to będą odczepiać. Właśnie, nie może zginąć aż, to jest nasz warunek. Więc tak, Eleni, przejdź proszę jak najbardziej do przodu. I użyjemy tego zaklęcia na nich. Będziemy oszczędzać na razie manę. Świetnie. No, od razu widać, że potężny mag. Cudownie. Pozbieramy doświadczenie sobie. Chcę, żeby dużo osób ich walnęło i właśnie pozbierało. Uuu, co to mamy? Nowe zaklęcie? Shepherd Force atakuje magią. No dobra, sprawdzimy, co to za zaklęcie jest. A, to! Przypomina Rainbow Storma. Mhm, świetnie. Clint, ty pójdziesz do przodu, tak samo. Aż czy teraz pójdą łucznicy? Chcę, żeby oni nabili poziomy. Świetnie. A nawet krew leci zgodnie z kierunkiem wiatru. <laughs> Dobra, Darius. Teraz ty. Masz niski level. Później możesz nie mieć okazji już. Świetnie. 80 doświadczenia, nieźle. Diego do przodu tak samo. Aż jak najdalej do przodu. Czy to ty zyskałeś jakieś nowe umiejętności? Na razie nie. Pewnie zyskałeś po prostu znaczną siłę ataku. Okej, teraz będą szli Dallas. Najgorzej właśnie z tymi tankami, bo oni są tutaj najwolniejsi. Sara, która użyje błogosławienia broni na Clincie. Wysłałem Clinta przodem, bo chcę, żeby też nabijał doświadczenie.
Świetnie. 7 doświadczenia, no super. O, mogę do przodu. Dobra, dajesz do przodu. I masz zboostować broń Asha. No, Ash tam naprawdę fajnie wygląda teraz z tą wielką tarczą i mieczem. Do tego płaszcz na plecach. Nice, nice, nice. Nasi wreszcie zaczynają wyglądać tak, jak powinni. Koniec tury. O, i mają kuszników wreszcie. Wyślemy na kuszników, wyślemy Asha, żeby się nimi zajął. Jak widzicie, są dość mocni. Sporo go broni. Dobra. Wydaje mi się, że chyba co będą co dwie tury. Znaczy, druga tura chyba jeszcze jest spokojna. Właśnie. Aż do przodu. I masz się uleczyć zwykłym czarem. Chcę zabić tych kuszników, więc wysyłam go przodem. Podstawowy czar leczący, może być. Świetnie. Eleni. Wiecie co? Może najpierw zrobimy tak. Wy idziecie do przodu oczywiście. Amon. Zaatakujcie ich. Pięknie. 42 obrażeń, całkiem nieźle. Teraz Darius. Też do przodu. Świetnie. No i wreszcie nabił chyba level. 18 czy 19 Darius? 19, dobrze. Diego. <laughs> Okazało się, że Diego jest teraz najsłabszy z nich wszystkich. Jest kolejna strzała. Pięknie. Dobra. Teraz Dallas do przodu, bo w tej turze chyba będą odpinać wagony. Więc tak. Clint. Zaatakuj tego. Pięknie. 54 doświadczenia, całkiem nieźle. Huxley. Tak samo cały czas do przodu masz lecieć. Użyj zwykłego leczenia na Clincie. Może być. I Sara go doleczy do końca. Jeden doświadczenia. Cóż za burżuazja normalnie z tym doświadczeniem. Magia, leczenie. Clint.
Świetnie. I tak, Grok, nie mogę o tobie zapomnieć przecież jeszcze. Tylko że najpierw przesuniemy Zohara o jedną kratkę dalej. Wybijemy tych Imilców zwykłym zaklęciem. Jeden z podstawowych. Świetnie. Eleni również do przodu masz iść, jak najszybciej. I użyj Dark Stara na nim. Powinno go wykończyć. A jak nie, to Sara go dobije. Pięknie. No nie, Sara już wykorzystała swoją turę. No dobra, to byłoby nieprzyjemnie, jakbym tego nie zrobił. Level up, 21. Grok do przodu. Świetnie. I tutaj kończymy turę. Chyba teraz dopiero odczepią wagon. <clears throat> No, bo to muszą chwilę wytrwać, żeby... Znaczy wyczekać, żeby odczepić te wagony. Ale na tym polega trudność tej misji. <clears throat> Nie uciekniecie przed Paragonem. Dobra, jednego powinniśmy dorwać. Magowie zrobią resztę. W zasadzie na jego miejscu ja bym rzucił po prostu wszystkich do zablokowania przejścia i odczepił wagon ze swoimi ludźmi, ale niech będą, niech robią co chcą. Okej, użyjemy leczenia mocnego, Ultra Healing na Ashu. Świetnie. Pełne zdrowie. Zobaczymy, czy on dojdzie. Jeżeli nie dojdzie, to... Nie, dojdzie. Grzeczny chłopiec. Świetnie. To się tak zostawia momencik. Wiecie co, najpierw magów przestawię. Magowie właśnie pójdą do przodu. Spirit Force. Trafię obydwu. Tak jest, trafię obydwu. Zajebiście. Chciałbym skosić obydwu od razu i dlatego Ash może później użyć swoich płomieni, żeby ich dobić. Świetnie. Teraz użyjemy płomieni Asha. Rolling Fire. Na tą dwójkę. I Zohar ich dobije. Świetnie. Zohar. Do przodu. I użyj na nich ogni. Świetnie. Obydwu zginie.
Kurde, to tarcza jak tarcza spawacza normalnie. Mhm, świetnie. 17 doświadczenia i wy panowie jak najszybciej dalej do przodu. Amon, tak samo. Wszyscy do przodu. Nie przeszkadzając sobie nawzajem. I nie przepychać się, panowie, nie przepychać się. Dla wszystkich starczy miejsca. Mhm, świetnie. Dolan do przodu. I Sara jeszcze, która będzie gryzła tyły. Osłaniając ich przynajmniej. Dobra, pobłogosławienie broni na Amona. Świetnie. I skończymy tutaj turę. Oni będą to odczepiać co dwie tury, tak jak pamiętałem. Nie mogę teraz już zacząć tak szarżować tym Ashem, bo możliwe, że <laughs> później on troszkę wyjdzie tymi swoimi jednostkami. I nie chciałbym na przykład dostać paręnaście razy po twarzy przez to. Dobra, pójdziemy tędy. Nie wiem, czy powinienem iść właśnie tędy, ale spróbujemy. Do przodu. Zejść z tego wagonu, panowie. Elenis Zohar do przodu. Pytanie momento. Ash. Oj, tam może być trochę trudno. No dobra. Zrobimy tak. Eleni. Wejdź proszę tutaj. Albo nawet tutaj. Nie. Spokojnie. Tu masz iść i użyć swojego potężnego zaklęcia. Shifta. Nie, nie trafisz, co? No dobra, a ognie? Cholera. Chciałem właśnie, żeby może trafiła swoim jednym z zaklęć. Tych z toporami. Twardych strażników. Oni są podatni na magię, byśmy ich szybko zdjęli. Tak to może mogą być nieprzyjemni. Mhm, świetnie. Dobra, Czy Amon się już poruszał? Lol. Dobra. To w takim razie wy do przodu jeszcze. Świetnie. Mhm, również ognie. Ja, albo nie. Nie będziemy używać ogni. Tylko użyjemy Asha. Tak, by przyblokował ich troszkę. Świetnie. Dobra, Huxley. Huxley do przodu. Wzmocnisz obronę Asha.
Mam nadzieję, że uda się też przetransportować resztę naszych sił przez ten wagon, bo czasem zdarzało mi się tak, że właśnie miałem z tym problemy już. Okej, do przodu. Darius to samo. Grok, ty już robisz naokoło drogę. Sara tak samo. Pójdziesz za Clintem. I kończymy turę. Dobra, co robi przeciwnik? Oj, Ele nie będzie atakowana? No dobra, powinna to przeżyć. No, spokojnie. Jest w miarę twarda. Później zaszarżujemy naszymi magami do przodu i postaramy się ich zabić. Bo... <laughs> Haha, piękny atak. I od razu level up. Mhm, świetnie. Tylko że troszkę mnie tu przyblokują i to będzie nieprzyjemne. Diablido. Dobra, staniemy magami, po prostu ich wykończymy. Mhm. Teraz łucznicy do przodu. Kusznicy. Czemu ja ciągle na nich wołam łucznicy? Zaatakujcie ich. Musimy ich osłabić na tyle, żeby mogli ich wybić magowie. Świetnie. Diego do przodu, to samo. Chciałem, żebyś zabił tego tutaj. A, ja w zasadzie pomyliłem się. Cholera, mogę cofnąć turę? Nie, chyba nie mogę cofnąć ostatniego ruchu. Prawda? Darius powinien go zabić. No, nie mogę niestety. Dobra. No to trudno, bo Darius teraz nie dosięgnie go już. Właśnie, pomyliłem się. Dobra, Dallas do przodu. Raz się żyje. Clint. Okej. Aż. Zohar. Tak maksymalnie do przodu i użyj swojego nowego zaklęcia. Podziału mocy, czy coś w tym rodzaju. Pięknie, 114 obrażeń. Nieźle. Świetnie. I tak, Eleni. Eleni, wejdziesz na niego na plecy i zaatakujesz wręcz, żeby już nie zużywać magii. Cudownie. 10 doświadczenia. I gonimy dalej. Aż użyj swojego leczenia. Mhm. I teraz tak, Huxley do przodu. Uleczysz Eleni. Leczenie plus myślę, że wystarczy.
Świetnie. Więc tak, moi łucznicy już dalej niestety nie pójdą. Grok nie nabije w tym levelu raczej żadnego poziomu, bo nie zdąży dojść do przeciwnika. O, myślę, że moglibyśmy nawet tędy przejść. Świetnie. I tarcza na siebie. To jest pytanie, czy ja zdążę przejść na drugą stronę, zanim mi ten wagon odczepią. Tak, bo teraz odczepią tamten. No i kończymy turę. Drugi wagon poleciał. No i będą atakować Asha jednak. A, powinien to wytrzymać. Jest teraz bardzo potężny. <laughs> Nic mi nie robicie. Ha! Jeden strzał! Nie ma to jak być OP. Pięknie aż! Normalnie on ma taki damage aktualnie, że aż boli. Okej, boss poszedł do przodu. Tutaj stoczymy w takim razie ostateczną walkę z nim. Huxley. Maksymalnie do przodu. Ja kurwa, nie chciałbym stracić Asha. Więc tak, najpierw poślemy magów. Świetnie. Ogień. Tak, ogniem spokojnie go walniemy, bo ci z toporami nie dojdą, prawda? Jeszcze sprawdzę, dokąd mogą dojść ci z toporami. Mogą dojść do połowy wagonu. Doskonale, czyli nie dojdą. Ogień. Na tych dwóch. Świetnie. Teraz Zohar. Ale tutaj trochę dalej. I też ogień. Ciekawe, czy sięgniesz? Kurde, nie sięgniesz już jednego, co? No dobra, a tym drugim zaklęciem? Powiedz, że sięgniesz. O, również nie sięgniesz. No dobra, w takim razie tutaj zakończymy jego ruch. Tak, zakończymy tutaj jego ruch. Aż natomiast sprowokuje atak jednego. Chyba że mógłbym Rolling Fire na nich użyć, pozabijać ich obydwu, ale to będą trzy ataki. On to powinien przetrzymać, więc... Wiecie co, zrobię tu save'a.
Bo dwa ataki od obydwu mogą być dla nas groźne. Plus kusznik. Dobra, zaryzykuję. Niech będzie. Kusznika zabijemy. Świetnie. Teraz będziemy musieli go uleczyć do pełna. Huxley, wierzę w ciebie. Ultra heal. Pięknie. 121. I poziom wyżej. W zasadzie aż wszystkich wyżnął sam na swojej drodze. Wszystkich na strzała zdejmuje. Dobra, do przodu. Wy macie przejść jak najdalej do przodu, sami. Kiepski poziom do levelowania postaci, ale niech będzie. Moje tanki to już nie nadążają. Mhm, świetnie. Żeby tylko Grog dał radę przejść na drugą stronę. No, jakbyś się obronił aż, nie miałbym nic przeciwko. Kurde. Ale raczej nie zadadzą mu 130, 123 obrażeń w jednej turze. Oni mają 18 levele, są znacznie słabsi od nas teraz. Eleni zdejmie ich z tym. Z Zoharem. Świetnie. Więc nie ma się czego bać. 7 doświadczenia, świetnie. No i boss do przodu idzie. Użyjemy naszej nowej zabawki. Aż, czy ty... Więc tak, Eleni troszkę do przodu. Walniemy ich tym zaklęciem. Ono jest potężne. Mhm, świetnie. Nawet ten też oberwie. Chyba nawet zginie w tej turze, więc spokojnie. Zohar. Teraz ty. Też mniej więcej tutaj do przodu. I również to zaklęcie. Jest aktualnie nasze najpotężniejsze. Bez problemu go zabijemy. Dobra, Ash, czy ty masz ile masz do levelu? Uleczymy Asha w takim razie, żeby było wszystko ok. Ultra heal. Tylko nie na niego, nie na bossa. Nie, żartuję, na bossa i tak by to nie działało. Ale boss nawet nie zdąży zadać obrażenia. <laughs> Mhm, świetnie. I kończymy. Wykończ go Ash. Istny rush.
Jeden kusznik zdołał przeżyć. No i świetnie. Czyste rozegranie. Jednego nie zabiliśmy, ale trudno. Przynajmniej będziemy mieć teraz ten pierścień chyba. Czyli jednak podróbka. Po raz kolejny krzyki nam psuje Kseno. Dobra, wymiana w takim razie. Pierścień za Kirę. Zdesperowana kobieta, która potrzebuje pomocy. Ratunku, pomocy, pomocy, będą mnie palić, tak w ogóle. No oczywiście nasza dzielna gromadka ruszy na pomoc, bo potrzebujemy czwartego łucznika. Kusznika. Ale szczegół. Dobra. Więc tak, przede wszystkim, gdzie ja się powinien kurde udać teraz? Karachi. Do miasta... A, do Fort Dane. Dobra, na razie pójdziemy do miasta Karachi. I zobaczymy, czy możemy kogoś awansować, bo już nie pamiętam. Czy ktoś nabił tam poziom? Nie to. Aż... Nie. Na razie nie. Ale po następnym poziomie powinno być znacznie lepiej. Więc opuścimy miasto. I ruszamy do Fortu Dane. Dane.
Tak, i od razu będziemy mogli uratować Kirę tutaj. O, i przybyliśmy, tak, oczywiście, że przybyliśmy, a co ty myślałeś? Kira! Ten się drze ciągle, Kira! Kira! Co byś zjadł na kolację, Clint? Kira! <laughs> Tak, to jest misja czasowa, ludziska. Będziemy musieli zniszczyć te takie dziwne urządzenia, które właśnie pompują coś. Ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, to winda się opuści, bo Xeno oczywiście nie można, czarny charakter nigdy nie może zabić swojej ofiary w tradycyjny sposób. Zawsze to musi być lawa, rekiny pod podłogą lub inne rzeczy. Tak, daj mu pierścień. I oczywiście Xeno nas oszukał. Tak, że to by było inaczej, prawda panowie? Ups. No właśnie. Ach, ten zły szczur. No, ale żeś mu teraz przywalił, Clint. Normalnie innych obelg by się <laughs> nie powstydził. No dobra, będziemy musieli teraz grać na szybkość. Bo ta misja jest dość... nie jest jakoś specjalnie trudna. Więc, ale tak czy siak, ludziska, ja tutaj wam podziękuję za uwagę, bo mamy już 26 minut, więc nie zdążymy zrobić tej bitwy. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. No hejka.